Po wielu miesiącach wspólnych prac udało się podpisać porozumienie między Gminą Działdowo a Wodami Polskimi.
No, powiem szczerze, że bardzo miła sytuacja. Dzisiaj podpisujemy porozumienie na utrzymanie rzeki Wkra z samorządem gminy Działdowo, z panem wójtem. No muszę powiedzieć, że od samego początku współpraca się bardzo dobrze układała, ale biorąc pod uwagę, że też nie do końca mo- była możliwość dofinansowania prac związanych z utrzymaniem rzeki Wkra, była taka sytuacja, że <clears throat> też zalewało użytki rolne, łąki i z tego tytułu rolnicy ponosili duże straty. I z powyższym, pod właśnie pod kątem próśb rolników, yy, było spotkanie na wiosnę bieżącego roku z panem wójtem u nas yy, na terenie zarządu zlewni w Ciechanowie. Podpisaliśmy list intencyjny celem współpracy i dofinansowania robót utrzymaniowych. No i właśnie dzisiaj jest ta umowa sfinalizowana i bardzo się cieszę, bo myślę, że raz będzie to pozytywnie funkcjonowało na rzecz ekosystemu rzeki Wkra, a poza tym będą zadowoleni rolnicy, że po prostu będą mogli korzystać z tych swoich użytków rolnych.
To dzisiejsze podpisanie to, to, to jest efekt wcześniejszego już porozumienia, spotkań z panem dyrektorem zarządu zlewni Ciechanów. Myślę, że fajnie, że się stało, że, że dzisiaj się spotkaliśmy, podpisaliśmy. Też w tym porozumieniu jest zawarte, zawarta finansowanie gminy Działdowo, jest to około czterdzieści procent, czterdzieści parę tysięcy, więc, więc krótko licząc to, to ten odcinek, który, który będzie po prostu wykaszany, tak żeby, żeby te wody mogły spokojnie sobie płynąć, nie, nie zalewały terenu. Jest to, jest to sto tysięcy, więc, więc sześćdziesiąt tysięcy jest po stronie Wód Polskich. Mam nadzieję, że szybko pan dyrektor przystąpi do przetargu.
Liczymy na to, że uporządkowanie brzegów rzeki przysłuży się okolicznym rolnikom, choć oczywiście nie tylko.